Michael, pierwszy raz w karierze zanotowałeś double-double. 28 punktów, 13 zbiórek.
Bardzo dobrze. O, pierwszy raz, tak. Coach powiedział, on chce ja zbióra więcej, tak? Bardzo dobrze. 13 zbióra. Pierwszy raz. Szok.
Taki dobry występ indywidualny, ale nie masz siły nawet się cieszyć.
O, nie ma siły dzisiaj. Bardzo zmęczony. I 28 punktów. <laughs> I have a curse. How you say in Polish, I have curse?
Curse?
Curse, like I'm so close. Jestem blisko za 30 punktów, wiesz?
Aha.
<laughs> Nie, I can't get it. <laughs>
Kibice dzisiaj, jak będą rozmawiać o meczu, pewnie będą rozmawiać o pierwszej połowie, gdy tak słabo zagraliśmy przede wszystkim w obronie.
Kibice, tak sobie czasami. Jesteśmy zmęczeni, jesteśmy ma mecz w środę, wiesz. Kibice, ja słyszałem pierwszej połowie, tak, grać, grać, you know the rest, kurde mecz, tak? Kurde, I didn't say that. Nie, moja córka powiedziała mi: tatuś, dlaczego on mówi brzydkie słowo? Nie, to jest niedobrze, wiesz.
Ale w drugiej połowie wspierali zespół bardzo mocno.
No, drugiej połowie wszystko dobrze. Cały mecz musisz wszystko dobrze, you know?
Jak wyglądała ostatnia akcja? Taki mały ping-pong, tenis stołowy.
Oh, man. <laughs> I try to grab the ball. Szkoda, lucky.